A ty już dałeś łapkę w górę? <laughs> Dzień dobry, moi kochani. Cześć, Karol.
Siema, je, jedziemy na lotnisko.
Jedziemy. Trochę nam się zaspało, ale, ale co tam, wszystko dobrze jest. Tak się żegna... Tak się żegnaliśmy, że <laughs> nam czasu brakło.
Prawie, no.
Czasu nam brakło, Karol, co?
Dokładnie, kurwa. <laughs>
Dobra, jedziemy, jedziemy.
Ale słuchajcie, nie przejmujcie się, że bez, że bez hełmów jeździmy tutaj. To jest tutaj norma.
Tak, to nawet, to nawet jest wskazane.
Tak.
No, żeby łeb przewiało.
Żeby było, kurde, fajnie i ciepło. <laughs>
Dokładnie. Dobra, kochani, słuchajcie, dygamy na lotnisko, wszystko jest w porządku, wszystko jest w terminie, nawet zaplanowane, rzekłbym.
Tak.
No, także Karol, <laughs> Karol, on jest bezbłędny, on mnie tak ugościł, że ja nawet przestałem myśleć o wyjeździe i o wakacjach. Ja u Karola nawet odpoczywam.
Nie, nie chciał wyjeżdżać, nie?
Tak, ja płakałem dzisiaj rano. Dobra, kochani, słuchajcie. Karol, ja ci bardzo dziękuję za gościnę, jak zwykle. Karol już mówi, poczekaj, aż wrócisz. <laughs> Będziemy się witać. Także dzięki wielkie, trzymajcie się, na razie.
O.
Cześć, pa, siema, siema.
Siema, trzymajcie się, cześć, cześć, siema, siema.
No hej, kochani, <laughs> zdążyłem. Wszystko dobrze się udało. <clears throat> Słychać po moim głosie, że mam e, głos czysto, jak to tatuś mówi, słowiczy, że tak powiem. Jak słowik, co konie dusi. Także pięknie wy, pięknie się pożegnałem <laughs> z Karolkiem. A tutaj proszę bardzo, mój samolot, pierwszy dzisiaj, Manila. Lecimy, Filipina Airlines. Także lotnisko Panglao już wam nie będę pokazywał. Tu się cały czas jest to samo. Nic się nie dzieje. Czekamy. Gate numer siedem. Podróżni już czekają. Na dole to wygląda tak. Jeszcze raz wam pokażę. Jak macie ochotę. To już wam pokazywałem. Znacie.
Także lecimy do Manili, kochani. <clears throat> Co nam przyniesie dzisiaj czas? Albo wczoraj śmiesznie. Kurde, tak się, powiem wam szczerze, tak się zagadaliśmy, tak się zagadaliśmy, że po prostu <laughs> tyle spraw do omówienia było, że aż lekutko zaspałem. Ale tylko o trzydzieści minut. Ale sobie ten naddatek zrobiłem. Dobra, lecimy. Tak jak widzicie, kochani, sekund pięć, godzina piętnaście. Witamy na lotnisku w Manili. I teraz sławne przeniesienie się na terminal trzeci. Ale luz, mam trzy godziny. Spoko. Spoko, spoko. Chociaż się jedzie, pamiętajcie, z czterdzieści minut. Dobra, jedziemy na dół. I uwaga na głowę. Bęk. No. Jak sobie tu idziemy, jak sobie tu już wyjdziemy, to zaraz po prawej stronie, jak wyjdziecie, macie te busiki. Ja wam pokażę. O, tutaj jest z góry się strefa przylotów. O, bagaże, odbiór karuzelę z bagażami. Ja nie wiem, czy was to interesuje, czy nie. No ale będę pokazywał, co tam leci. Jak macie nadawany bagaż, to tutaj się odbiera, nie? Z którego gate'u u góry jest napisane, yy, który to był lot, skąd tu jest akurat oddawało. I tędy paczki przychodzą. Zamboanga. Bo Zamboanga gdzieś. A my sobie tutaj wychodzimy i słuchajcie, zobaczcie. I tutaj już jest wyjście z terminala drugiego, czyli terminal, a to jest terminal, ten tutaj taki wewnętrzny filipiński. I jak sobie pójdziecie tutaj i skręcicie sobie, tylko nie wiem, czy to na tym piętrze, czy na górze, i skręcicie sobie tutaj w prawo, o, to tam stoją takie białe busy. Tu macie tak o baj szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, to są takie te pylony tutaj pozaznaczane. Jak sobie stąd wyjdziecie, ja jestem teraz na poziomie zero, to tam na samym końcu stoją busiki i one są darmowe. I one są darmowe od terminala jednego do trzeciego, także spokojnie można sobie tam iść.
No takie wiecie, mówię tak, żebyście się nie wpieprzyli, jak ja to zrobiłem. El Clasico. O. Idziemy. Przechodzimy. I tu są te busy. O, tutaj też jeździ. Ale ja jeździłem tamtym. O, tam jest bus. To jest też takie duże są jakieś, ale ja zawsze jeżdżę tym malutkimi. To one jakieś takie szybsze są. Zgrabniejsze. O, idziemy tu. I te, o, Naia, tak jak się nazywa port lotniczy tutaj, tutaj w Manili. To tutaj jest, są te busiki takie, o widzicie, Toyoty biało-zielone, które odjeżdżają na poszczególne terminale, interterminal transfer. Także w nie wsiadamy i jedziemy. Także bez problemu, za darmo. Terminal trzy, this one? O, także na terminal trzeci wsiadacie i można jechać. Słuchajcie, nie mogę się zaczekinować online. <clears throat> I co? To w kolejce. Sierota sztabowa. A tu widzicie, tu Filipińczycy. Tu jest taki ten, muszą płacić, muszą płacić podatek, żeby wyjechać z kraju. To jest po prostu szok i niedowierzanie. Trzeba płacić travel tax, żeby, żeby lecieć. A ten. A tutaj zaraz pójdę do tej pani tam. Ona mi pomoże się odprawić. Odprawić. Czekajcie, bo patrzę tutaj. Nie Singapur. Do Kuala Lumpur. Coś się nie chce przestawić. Ilo, ilo, droga, Hongkong. Jest Kuala Lumpur, trzynasta piętnaście, otwarte. Jest mój lot. Szósty od dołu. Kuala Lumpur. Kuala Lumpur. Dobra, idę się odprawić. O, widzicie, tu są takie maszynki, można się w maszynce odprawić. Teraz to będzie dla was fajne, bo właśnie zważyli mi bagaż, jest tylko siedem kilogramów, nie dziesięć. Wiecie, co się robi w takiej sytuacji? W takiej sytuacji ubiera się wszystko na siebie. Także nie ma lipy. Kazali mi dopłacić półtora tysiąca peso. Powiedziałem, że nie ma takiej możliwości i że ja wszystkie ciuchy, które mam, sobie założę na siebie. A tak naprawdę to zrobimy jeszcze inny numer. Zrobimy jeszcze inny numer, że tutaj też się przepakowują dzieciaki, też mają za ciężkie, a ja przypilnuję mi mały plecak, a ja pójdę się odprawić z małym plecakiem. Z ten, z, z torbą, która będzie ważyła siedem kilo, a potem przyjdę i odbiorę tamten. I z głowy. Sprawa jest prosta, tylko trzeba im zaufać, że mi przypilnują.
I musimy zważyć. Zważyć, ile to waży. Dobra, to, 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 to. To jeszcze sobie schowam i już powinno być ze siedem kilo. Co ja tutaj mam? Ciastka mi dali. Dobra, słuchajcie. Mały plecak załadowany. Idziemy sprawdzić. Idziemy sprawdzić, czy się uda. Jeszcze w kieszenie coś powinienem powkładać? Chyba nie. Wodę mam tam w środku. Dobra. Chodźcie, zabieram was. Zobaczymy, ile waży mój plecak. Teraz siedem dwa. Myślicie, że się dowali? siedem cztery. siedem jeden, siedem dwa. Dobra, pasuje. siedem kilo. Yeah, I don't pay more. <laughs> It's okay. Oh, okay. Dobra, teraz tych młodych tu poproszę. Excuse me, ma'am. I'm go to check in. It's possible I'm take off the one baggage only, only one minute? I'm going to the check in. Only. Dobra, nie kumata. Słuchajcie, w taki sposób zrobiłem numer Magdy Umer, czyli mały plecaczek, który ma ze trzy kilo. Wsadziłem wszystko, odłożyłem go na chwilę na boczek i poszedłem się odprawić. Także mam bilety, mam bilety, lecimy do Kuala Lumpur. Lecimy do Kuala Lumpur i niestety nic nie dopłaciłem. Och, jak mi przykro. A teraz pięknie pan Piotruś się z powrotem przepakuje, bo jest mi cholernie gorąco, bo założyłem tą bluzę i teraz sobie powkładam. Pierwszy raz mi coś takiego zrobili tutaj w Azji. Pierwszy raz. No ale dobra, no musiał być gdzieś, gdzieś ten pierwszy raz. Ale to Manila. I się tu nic nie dziwi. I o, widzicie, kosmetyczka. Yy, polecam. Mały, yy, krótki taki metr czterdzieści, yy, pompowany z Decathlona materac. Wszędzie można się położyć i przespać. Zawsze ze mną jeździ. Także to mamy, to mamy, to mamy. Co tu mamy? A, tu mamy jeszcze charger, baterię. Nie baterię, tylko ładowarki. I cover, ale cover zostaje. Bo to ten, czyli przykrycie zostaje, bo, bo co? Bo przykrycie będę leciał cztery godziny, będzie zimno mi w nogi. A nie mam długich spodenek, przecież nie wziąłem żadnych, nie? Wiecie o tym. To on tu zostaje tu w środku. Co ja tu jeszcze mam? Myszkę i ładowarkę od laptopa. Co misia Rysia?
Chowamy tutaj. Dobra. Coś mi się wydaje, że będę przy tym, przy kontroli tam bezpieczeństwa będę musiał wyciągnąć, będę musiał wyciągnąć laptopa i drona. Ale zobaczymy, może się uda, że nie będę musiał się rozpakowywać. A wodę będę musiał wylać. Dobra, to tam już wyleję na miejscu. Bo mam jeszcze wodę stamtąd. A tu co mam? Portfel, to, to, to. Czyli portfel, paszport. Chowamy tutaj. Chowamy tutaj. Dobra, już was nie zanudzam. Resztę też chowam tutaj. No myślę, że się uda, no. Słuchaj, tysiąc dwieście peso, jakby nie było. Mój Janusz będzie zadowolony. Wiecie, zawsze lepiej coś zjeść, niż dawać im za trzy kilogramy, ty, nad bagażu. Poza tym wszyscy normalni wywożą dziesięć kilo. To oni się mylą, nie ja. Dobra, słuchajcie. Pakuję mandżur, idę na odprawę tą bezpieczeństwa i spotkamy się już po odprawie. Także słuchajcie, kochani, żebyście się nie zdziwili, bo to trzeba buty ściągać, nie? Trzeba ściągać buty, <laughs> wszystko trzeba ściągać. I słuchajcie, no to jestem znowu na, e, e, na lotnisku Ninoy, Manila. Ninoy, Manila, zaraz zobaczymy, w którego gate'u mam. I słuchajcie, e, tam jak macie tam trzy cztery kilogramy, macie jakiś plecak, to słuchajcie, nie dajcie się. Przepakujcie sobie, dlatego fajnie mieć trzynasta piętnaście, Kuala Lumpur, gate sto cztery. No dobra, no to już wszystko wiemy. Już wam, już wam mówię. Takiego tipy też, takie róbcie numery, bo oni też walą takie numery, więc trzeba być troszkę cwańszym niż oni. I dlatego z tej takiej małej mycki, co ja miałem, tej, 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 tej saszetki, mam taki mały plecaczek, bo do tego plecaczka to ja zawsze wrzucę, o Don Papa, ale wielki. Ja zawsze wrzucę, wiecie co, ja zawsze wrzucę te dwa trzy kilogramy czegoś wrzucę, w szczególności ciężkie rzeczy, powerbanki, bate-, te baterie jakieś, cudawianki, nawrzucam, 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 no i okazało się, że mam siedem kilo. I z boczku, z boczku gdzieś zostawić ten mały plecaczek na chwilkę, tylko się odprawić. Dlaczego oni mnie sprawdzali? No sprawdzali, że no wagę, nie? A to nie w kim muchał, półtora tysiąca peso. No kurde, no czemu ja mam sto cztery prosto? Czemu ja mam płacić tysiąc sto ileś tam peso, jak ja trzy kilogramy? Przecież co? Że jak każdy by przytył, to co? Nie, jakby każdy tak schudł, wyjeżdżając za granicę, to co? To byłoby obywatela mniej, tak? No, czyli byłoby nas coraz mniej. O, my, jak to mówił klasyk. Także słuchajcie, kochani, sto cztery. Także słuchajcie, kochani. Także słuchajcie, kochani, e, nie dajcie się, nie, nie tego, kombinujcie tak po polsku, po naszemu, żeby wiecie, żeby wszystko grało, żeby wszystko e, było odpowiednie. Obrócę was i pokażę wam, jak wygląda dalej. I idziemy tam, ładne stewardesy mi machały przed chwilą nawet. <laughs> Nie wiem, czy widzicie, przed chwilą były. Yy, no i tyle. I tak samo z tą wodą. Zobaczcie, tak jak tutaj Wody nie kupujcie, tylko miejcie zawsze puste butelki. Ja, się, ja wiem, że ja się powtarzam, ale to są takie tipy, że takie, takie wiecie, triki, że później naprawdę to można zaoszczędzić. A jeszcze jak się dużo lata, jeszcze po tych lotniskach, to naprawdę dużo. Proszę bardzo, gorąca woda, zimna woda, wszystko można tutaj kupić. Idziemy do gate'u sto cztery, chociaż ja mam nawet jeszcze sporo czasu. A im dalej od tej głównej, to tu ten, to tu e, air condition słabo działa. No, także już nie będę kombinował, nie będę tutaj ściemniał. E, widzimy się z Kuala Lumpur, nie wiem, włączę się dosłownie na minutę, bo mam tylko chyba godzinę dwadzieścia, nie, dwie godziny, coś takiego. Ja nie wiem, nigdy tam nie byłem w Kuala Lumpur na lotnisku, także chciałbym to wszystko ogarnąć tak, żeby wiecie, żeby było dobrze, to już stamtąd się włączę. Dzień dobry, kochani widzowie. Zapraszam was na kolejne lotnisko, gdzie jesteśmy? W Kuala Lumpur, czyli znowu Malezja. I wiecie co? Ja tu chyba baterię do drona kupię, tak mi się wydaje. Zaraz się zapytam. Zaraz się zapytam, coś tu jest do drona. Jest, D J I. Hi mom, do you have the battery for the drone of the Mini three Pro?
No, we don't have.
Uh, maybe somewhere? You know?
I think that here have the Apple shop.
Okay, uh, where is the gate of the Q? Q five?
Q five here.
It's a, this one. Okay, salamat, thank you. No, no jest D J I, wszystko, tylko nie mają tego baterii. O. Także wszystko można kupić. O, X cztery jest. No, także pokażę wam kolejne lotnisko. A, dobra, Q to jest w tą stronę. Dobra, to ja już wiem, gdzie ja mam odlot. I ja mam być na godzinę. Kiedy ja mam ten? O dwudziestej mam być. O dwudziestej mam być, mam boarding. No jak zwykle moloch pewnie, ale bardzo podobnie zrobione do tego. Hmm, bardzo podobnie. No w sensie takim, że ten, że też dywanik jest, że o, airport, o, kapsuły te hotelowe są do wzięcia. Co tu jeszcze jest? A tu? Oczywiście alkohol. A tu, a tu, a tu? O, wyjście na ten. Ja mam dwudziesta pięćdziesiąt pięć, tak jak widzicie, dwudziesta pięćdziesiąt pięć, Colombo Q pięć. Q pięć, Q jeden, Q dwadzieścia jeden. No także, dobra, to już później tutaj przyjdę. Tu są tylko gate'y. Tu są tylko gate'y.
No. I tam jest przejście, tylko tam dalej będą takie fajne ten, czy nie? Jak ja tam się przejdę przez ten kontrolę bezpieczeństwa, tam już są gate'y są. To nie, to ja wolę, to ja wolę sobie iść tutaj. Bo tutaj są jeszcze coś do obejrzenia. Pierwszy raz jestem na tym lotnisku. Gate Q jeden, Q pięć. Przejdziemy sobie, zobaczymy, mamy czas. Z która godzina? siedemnasta trzydzieści dopiero. To mam jeszcze dwie i pół godziny. Spoko. Powiedzieć wam, że się spokojnie leciało. Luzik. Cały samolot był pełny, oprócz dwóch miejsc. I oczywiście ja miałem jedno w środku wolne miejsce, a obok był taki gruby koleś, także luzik. Także luzik. Znowu mi się przyfarciło. To zaraz zobaczymy sobie po kolei. Trzeba było coś zjeść jeszcze tam na górę jeszcze, żeby można by było coś zobaczyć. Zaraz zobaczymy, obracam was. No, takie domki to też były w tym, w Singapurze. Co tam jest u góry? A tam jest jakaś, a tam jest Burger King, ja tam chcę wejść. Jak mam tam wejść? A, tędy mam wejść, dobra. Tylko tu sobie przejdziemy. Słuchajcie, do pamiątki będę widział jak ten, jakby kiedyś ktoś chciał polecieć, to też będzie mógł sobie zajrzeć. A, Elki, tam są Elki. Odloty Elki. I co? Coś tu jeszcze jest ciekawego? Costa Coffee. Aha. Tu się zapytam o baterię do drona. Ale to jest tylko iPhone. iPhone'owe rzeczy. No, tylko iPhone'owe. Chcecie ceny zobaczyć? Są ceny? To wam pokażę. To wam pokażę ceny. Zobaczcie sobie. Zatrzymajcie i sobie porównajcie. Ceny. O, tu są telefony. To jest tych R M P. O. Hi sir, I'm only check. No, także. Aha, i tutaj wyjścia są na bramki P. No to tutaj więcej nic nie będzie. Jeszcze tutaj te baterie bym chciał zobaczyć. O, może tutaj. A nie, to jest księgarnia. Księgarnia, okulary. O, nic więcej. Nic więcej, czyli inaczej są pooznaczane te bramki, jak zawsze. Oj, poczekajcie. Jak zawsze.
Ale też jest gdzie przekimać, że tak powiem. O, jak tam chłopaki. A nie, to meczet tam jest, dobra. Do modlitwy. Meczet do modlitwy, a my sobie wjedziemy tu do góry i zobaczymy, co tam na górze jest. Ale wysokie. Dobra, jedziemy. Kiedyś pamiętam, jak pierwszy raz leciałem. Kurde, tak się bałem, mówię, te przesiadki, nie przesiadki. Mówię, jasna dupina, czy ja sobie dam radę, czy ja sobie poradzę. Powiem wam, że to wszystko to jest dla ludzi zrobione i najgorszych, na, najgorszych tumoków niż ja, <laughs> żeby sobie poradzili. A, to jest jeszcze pięterko. Gate L. To jest jeszcze pięterko, no i dobra. Kibelki są. To jest, to jest. To jest Colombo Q pięć, dwadzieścia pięćdziesiąt. No nie takie duże, chyba że tam jeszcze dalej gdzieś jest, ale chyba że jeszcze jakieś terminale są inne, ale duże to to nie jest. O, McDo. Także z góry tak to wygląda. Pizza Hut, McDonald's. A może ja bym pizzę se wciągnął? Co tu mamy? Maka. Maka, Burger King, jakiś tam Fresh, Pizza Hut, kurde, chodź za mną. Takie dwa slajsy sobie pociągnąć. A? Chyba zasłużyłem już dzisiaj, co? Z Karolem wczoraj tak rozmawialiśmy. Takie dyskusje były wczoraj. No, że, <laughs> że, że całą drogę przespałem, powiem wam. No ale trzeba było się pożegnać. Także z Karolem to jest zawsze wesoło. Dobra, kochani. Idę coś zjeść, ale Burger Kinga nie chcę. <clears throat> Idę coś zjeść. Idę zobaczyć, po ile jest pizza. Taki chleb na stołach, nikt nie posprząta. Zaraz zobaczymy. Tak, wezmę sobie pizzę. Zasłużyłem na to. Dobra, słuchajcie. Idę jeść smacznego. Odezwę się za chwilę.